pięćset dziewięćdziesiąt pięć dni i oto jest ósmy, finałowy już sezon najpopularniejszego serialu świata, jakim jest Gra o Tron. Pierwszy odcinek miał swoją premierę piętnastego kwietnia. Z tej okazji zobaczmy, jak wielu fanów znajdziemy spośród wrocławian. Dla kampusTV Adrianna Wrona. Czy oglądacie Grę o Tron?
Tak, oglądamy.
no, tak, Oczywiście.
Tak.
A czy widzieliście najnowszy odcinek?
Tak. Tak.
Jak wrażenie? Co wam się najbardziej podobało albo nie podobało?
Podobał się sam powrót.
Uważam, że kiedyś Gra o Tron była lepsza, zwłaszcza pierwsze trzy, trzy sezony i był taki... Mam takie mieszane uczucia wobec niego.
Był Jon Snow, to jest najważniejsze.
Podobało mi się, że serial w sumie wraca do formy, bo byłem zawiezie, zawiedziony poprzednim sezonem.
No zastanawiam się, co będzie dalej, więc jednak zainteresował mnie ten odcinek.
A z jaką postacią najbardziej się zżyłaś?
Mm, z Arią.
Tak naprawdę z Jonem Snowem.
Właśnie z Tyrionem myślę, naprawdę, uwielbiam go.
Boromir też był fajny.
Który?
Z pierwszej serii.
Yy, Jaime. Jaime, tak, zdecydowanie, bo jest właśnie ciekawy, on jest rozdarty między, między Cersei a, a między powiedzmy jakimś tam wyższym dobrem, żeby tam przed, przed tymi Nightwalkerami się bronić i po prostu dużo się wokół niego dzieje.
A jak myślisz, kto zabije Nocnego Króla? Czy to może Nocny Król zwycięży?
Myślę, że Nocnego Króla raczej pokona Jon Snow.
Daenerys? Może? Nie wiem.
Pierwsza myśl to Jon, ale to byłoby zbyt nudne.
Cersei może go zabije. Niby ta zła, nie, a to byłoby właśnie ciekawe.
Nie.
Niby jest ta zła, niby nikt jej w ogóle nie lubi, a nagle po prostu podchodzi i ratuje w sumie cały świat. To byłoby bardzo ciekawe.
może Sam się nabije, może sam się nabije.
Tak, tak. Aha, ale nie, tak nie będzie. <laughs> Ale to, to byłoby ciekawe i myślę, że możliwe, żeby Cersei go zabiła.
Daenerys?
Daenerys.
Tak.
Jaka jest twoja ulubiona scena?
Jak Jon Snow, Snow zmartwychwstaje na pewno.
Jak dla mnie najbardziej przerażająca scena, która wywołała we mnie najwięcej emocji, to było spalenie, nie pamiętam jak się nazywała, tej dziewczynki.
Shireen.
Tak, tak, właśnie.
Dla mnie najładniej wyglądającą sceną były te, była ta scena, w, w której za, został zabity jeden ze smoków i jakby tak powstał jako taki, nie wiem, nieumarły smok. To było, to mi się bardzo podobało.
Scenę, kiedy Jon Snow umiera, ale to wtedy płakałam pewno jak większość kobiet.
Jak ten duży tą blondynę robi.
Kto według was zasiądzie finalnie na żelaznym tronie?
Na pewno nie Daenerys.
Na pewno nie Daenerys.
Może być to e, potomek Jona.
Jaka jest najdziwniejsza teoria, jaką kiedykolwiek słyszałeś?
Widziałam tylko takiego, takie zdjęcie parówek ułożonych w takie słoneczko, co było.
To, że wszyscy przeżyją <laughs> chyba.
Myślę, że Tyrion, który jest Targaryenem, to jest w ogóle, nie wiem, ale myślę, że to jest bardzo ciekawa teoria.
Jak się czujesz z tym, że to już koniec serialu?
No trochę jest mi smutno z, z tym względem, bo serial jest naprawdę fajnie zrobiony, sama książka, z tego co słyszałem od znajomych, jest bardzo fajnie napisana, ale cieszę się z tego względu, że będą sequele i prequele prawdopodobnie, więc będziemy mieć dużo jeszcze tematu do obejrzenia, czy inni do przeczytania.
Nic nie możemy z tym zrobić. To jest dobrze, tak.
Już, już jestem ciekawa, jak się to zakończy, już po prostu już czekam na zakończenie, będzie mi na pewno smutno, ale jakby pocieszam się faktem, że jednak chcę nadrobić i obejrzeć od początku, więc jeszcze osiem sezonów przede mną.